Elo, elo, siema wam wszystkim, witajcie w Hide and Seeku. Tak, dzisiaj następną rundkę sobie zrobimy. Drugi odcinek z Hide and Seeka. <laughs> Jak widzicie, od razu wybrałem hidersów. O, lubię się chować, tak? Zabawa w chowanego, lubię się po prostu chować. No, za trzydzieści sekund zacznie się gra. To powoli tutaj z wami sobie popykam i zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiejszego dnia. Przepraszam, że troszeczkę inny mam głos, ale no <laughs> jestem troszeczkę obolały i lekko mnie katar wziął. Nie wiem, coś mnie zaczyna chyba łapać. Dobra, zaczynamy. No to leci z tym koksem. O, Holender jasna. To jest y, tak i tutaj lecimy na moje kampy. Tak, na moje kampy polecimy. Schowamy się w parę miejsc i zobaczymy, jak wyjdzie nam dzisiejszy Hidden. Hidens. O kurde. O kurde. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Źle, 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 źle. Chowamy się, bo zaraz tu wyjdą nasi przeci- przeciwnicy. Tak jest, moja kampa. A, na początek może być. Albo, dobra. <clears throat> Lećmy na dach. Co tam? Zobaczymy, może akurat się kogoś ustrzeli. Byłbym bardzo zadowolony z tego. Gdyby się udało dzisiaj kogoś skampić. <laughs> O, czterech huntersów jest, no to będzie dzisiaj porządna jazda, powiem tak szczerze wam. No to się kampimy. Gdzie oni są? Gdzie oni się... O, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. No, stój, stój. Uj. Kurde, no. Nie udało się go trafić. No, tu sobie szuka, stoi. Czekajcie, zaraz zobaczymy. A. Jaskul. O ile dobrze widzę. Jest Kuti. A, dobra. Pomyliłem troszeczkę jego ten. No i od razu wam troszeczkę opowiem.
Hide and Seek będzie się pojawiał co parę dni. A pomiędzy odcinkami, no trochę gram w te minigierki, zdobywam gemsów, kupuję jakieś klasy w różnych tych, ale również zajmuję się głównie półbudową i przygotowaniem dla was y, rzeczy na głównym Minecrafcie, na survivalu. Jest już dużo. Zaraz, myślę, że zaraz po tym odcinku zacznę nagrywać zwykłego Minecrafta i wtedy zobaczycie, przedstawię wam od razu, jakie zmiany weszły, co nowego się pojawiło, co szykuję. Jedynie co mogę wam zdradzić teraz, to jest to, że nie mam pomysłu, nie mam w ogóle pomysłu na zrobienie portu. Zero, dosłownie zero. Jak miałem tyle pomysłów. Przepraszam, musiałem się czegoś napić, bo są poranne godziny. Też niedawno co wstałem. Nie mam pomysłu po prostu i nie wiem co, jak, gdzie. Muszę zapytać się znajomych, może oni będą mieli jakieś pomysły. Zobaczymy. Ale jak na razie to na tyle co do Minecrafta w survivalu. Resztę dowiecie się na odcinku już, który wyjdzie w przeciągu dwóch dni, możliwe, że i dzisiaj nawet. Ten na pewno się pojawi dzisiejszego dnia jeszcze. I mam do was jeszcze takie małe pytanie, a zarazem prośbę. Proszę was, pomóżcie mi wybrać na skin na YouTubie do filmu, jaki mam dokładnie zrobić, bo do tej pory już wrzucam skiny z gier po prostu, które mi proponuje YouTube. Nie wiem, nie, nie mam pomysłu na skin.
I was o to proszę, żebyście wy mi pomogli. Hmm, zostało jeszcze półtora minuty niecałe. Ci hejtersi to są normalnie takie ciołki. Kurde no! Holender jasna no. Musiał zejść. No musiał zejść, kurde, musiał zejść. Nie mógł zaczekać chwilę. Cholera jasna. Ale dobra. Myślę, żeby teraz w czasie napisać do któregoś z youtuberów. Nie wiem jeszcze którego dokładnie. No ale do któregoś tam napiszę i dowiedzieć się dużo nowych rzeczy, które z czasem i wy się dowiecie. Ale czy wyjdzie to? Nie mam zielonego pojęcia. A, i będzie właśnie możliwość za niedługo, że... Jest! Trafiony! Yy, że zacznę jeszcze nagrywać zacznę nagrywać yy, odcinki z serwera Trollcaster World. Tak, dokładnie. Myślę, żeby zacząć nagrywać właśnie na tym serwerze Trollcaster. A, ostatnio właśnie oglądałem, jak to oni grali sobie i zapraszają i youtuberów, i zwykłe osoby, więc pomyślałem, że nic się nie stanie, jeżeli, jeżeli ja wezmę, wykupię sobie slota i po prostu z nimi zagram, tak? I dla was nagram ten. Dobra, chwila, robię cięcie, bo widzę, że nie ma tutaj tyle osób, co powinno być. Wracamy, jak tylko będzie już odliczanie. Dobra, powróciliśmy, jest odliczanie. Długo to nie trwało, może z dwie minuty. Ludzie się zeszli. No i mamy dziesięć sekund jeszcze do startu. Lecimy dalej, następna kampa. Może znowu uda się wygrać. No, życzcie mi powodzenia.
Przepraszam. <coughs> mm, kurde. Nie, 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 nie. Jest, dobrze. Fuck, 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 fuck. Gdzie tu były te miejscówki, te kampy moje? Ła! Cholera, chować się trzeba. Dobra, lecimy tam, do innej kampy. Widzę, że nie zdążę już tutaj tych kamp moich oblukać dzisiaj. Wszystkich. Dlatego polecimy do innej. Innej, którą mi niedawno temu podpowiedzieli inni youtuberzy. Ale to jeszcze nie wszystko. Zobacz. No. Hmm, dobra. Nie będę się z tym sprzeczał. Przerzucono mnie do Hiders, do Hunterów. O ty ciulu mały. O, proszę. Włączył sobie. Widać, że to jest instant. Speeda sobie włączył. To widać od razu. A rzucimy sobie T N T, zobaczymy, może coś akuratnie się trafi. E, tutaj nie ma żadnego, nie chowa się nikt. To lecimy dalej. Szukamy. Będzie ciężko. Od razu mówię, będzie bardzo ciężko. Teraz ze znalezieniem kogokolwiek, jakiejkolwiek osoby, ale... Co, co, co to ma być? Co, co jest, co jest grane? Widzieliście jakie cheaty? O nie, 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 nie. Dawajcie mi T N T. Dawaj mi tu T N T. Tak, dajcie mi tu T N T. A ta kura już ginie od razu, mówię. Aj, ty, Shock Hiders. A, cholero jasna. Spierdzielaj, cholero. Chodź tu, ty ciulu mały. Nie, no to gonię cię, kuro, to jak cię z... Na obiad cię wezmę. Upiekę z ciebie kurczaka i zjem. Od razu mówię, to, to już masz gwarantowane, kuro. To już, kuro, masz gwarantowane. To już, kuro, masz gwarantowane.
Ha, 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 ha. I pięknie o to chodziło. Jak ucieka. No chodź tu, ciulu mały, no. No chodź tu, chodź tu, kureczko. No chodź. Upiekę ciebie na obiad. Będziesz akurat na... A jestem przed obiadem. <laughs> Ha, ha, ha. No, na górę uciekłeś? Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Gdzieś tu się schowałeś. Tak to masz. Jeden. Gdzie ty się chowasz, kuro? No. Gdzie oni się chowają? No kurde, no. No gdzie oni są? Do cholery jasnej. Żeż ty w mordę jeża, no. Kurde, z tą kurą się nie da wygrać, no. Nie wiem, co on ma. Jakiego Shocking Hidersa, ale... No, ty tu. No i zabił mnie. Holender jasny. Nie, póki nie uzbieram gemsów, to będzie ciężko tutaj. Ja muszę sobie też wykupić tą klasę, bo inaczej... Inaczej przegram. Przegram, dosłownie przegram inaczej. Sami widzicie. Trafił się jakiś taki dureń, jeden mały, który nie umie grać. Dobra, sorry, umie grać. Umie grać to nawet za dobrze. Kupuję sobie Shocking Hidersa i nawala we wszystkich. I co? Nic mu zrobić nie można. Oczywiście. Bo tak jest. Tak, bo tak kurde chce. On sobie. Ty, gdzie on się schował? O tu ciul mały. Ta, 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 ta. Kurde, mamy minutę czasu. Mamy dosłownie minutę czasu. Jeden domek. Drugi domek. I rozrąbucha totalna. <laughs> Haha. No, dzisiaj też myślę zrobić z wami trzy gierki. Tak, trzy takie małe mini gierki w tym. I zobaczymy, jak to wyjdzie mi tutaj. A macie. Zobaczymy, kto tu jest mistrzem. O!
Hmm, akurat nie. O, Hajdersi wygrali, dobra. Źle, bardzo źle, bardzo źle. Czyli co, będziemy musieli następny jeszcze odcinek nagrać, tak? Za szybko minęły. <laughs> Albo dobra, nie, ja tu zakończę już. Zakończę już dosłownie na dzisiaj. Pożegnam się z wami, tak, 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 żegnajcie. Tylko kurde, jak ten czat. No, no, zniknął. Żegnajcie i zapraszam was do oglądania następnych odcinków. W następnych dniach się pojawią one. Myślę, że będę miał już troszeczkę lepsze klasy. Dobra, na razie, bo za niedługo zaczynam dalej grę. Bye.